Panie pośle, gdyby coś było nieprawidłowego w tym koncercie Madonny, to mieliście 8 lat na to, żeby postawić mnie przed sądem. Nie zrobiliście tego.
No to był błąd, trzeba naprawić te błędy.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Wasze straty były liczone w miliardach. Za Ostrołękę.
Jakie straty? Jakie? Jakie?
Miliardy, 2 miliardy.
Przez pół roku PKN Orlen położyliście.
A pan mówi, ale gdyby pan był uprzejmy mi nie przeszkadzać. A pan mówi o tym, że była strata 4,5 milionów. Wyście kradli w setkach milionów.
Kto co ukradł? Jedna złotówka.
Jaka bezczelność z waszej...
Jeden dowód. Kto co ukradł?
Panie
Gdyby pan był
No to proszę powiedzieć, kto
pośle, ale pani poseł nie
uprzejmy mi nie
co ukradł?
przeszkadzała.
przeszkadzać.
Tak jest, pani
To proszę powiedzieć, kto co ukradł?
Nie przeszkadzałam panu.
Kto co ukradł?
Nie przeszkadzałam.
Jedną złotówkę do prywatnej kieszeni.
Nie przeszkadzałam.
Kto co ukradł?
Pan z RASP-u, tak? Z RAS-u, prezes
prezes Kuśmierowski.
I co zrobił, przepraszam bardzo?
Kuśmierowski. Ma oskarżenia dotyczące setek milionów złotych.
A my tego nie wiemy, przepraszam, jakie są oskarżenia, bo jest nielegalnie przyjęta prokuratura.
Setek milionów złotych. A pan się odnosi do straty, która wynosiła
A pani
Dobrze.
4,5 miliona.
4,5 miliona
To
Muszę
złotych wzięła
oznacza,
przerwać tę
pieniędzy publicznych na Madonnę.
ja nie wzięłam, to była strata.
wymianę zdań, bo obiecali
Minister sportu finansuje koncert Madonny.
mi państwo, że to